To, że gaz jest w Mieleszynie, rzeczywiście zawdzięczamy jej. Jest to początek dłuższej drogi. Im więcej zainteresowanych mieszkańców, im więcej zainteresowanych gospodarstw domowych, jak i działalności gospodarczych, tym większe prawdopodobieństwo, że ten gaz pójdzie dalej. A tutaj oddaję głos Pani Agacie.
No właśnie, aby w ogóle taki gazociąg mógł zostać wybudowany i aby spółka była do tego gdzieś tak nastawiona pozytywnie, to pewnie trzeba było jakieś deklaracje czy takie rozeznanie zrobić. Gdzieś tam też w komentarzach to widać, że mieszkańcy te inwestycje popierają i deklarują chęć przyłączenia w dalszej bądź bliższej przyszłości.
Tak, zgadza się. Może tak nazwię to, jak to też gdzieś tam w przekazie dajemy, że wykorzystaliśmy w tamtym roku, nazwijmy to nasze pięć minut, tak? Bo realizowaliśmy właściwie powiat, także przy naszych środkach gminnych, taką dużą inwestycję, która była wyczekiwana przez wiele lat, przebudowa przez wioskę. No i to był taki moment, gdzie albo taka nowa infrastruktura, która no, przychodzi siłą rzeczy do nas, no bo ten świat się zmienia, powstanie tu i teraz, albo trzeba będzie troszeczkę na nią poczekać, tym bardziej, że są wszystkie gwarancje drogowe i tak dalej. No i zrobiliśmy taką inicjatywę oddolną, gdzie zrobiliśmy takie spotkania z mieszkańcami, jakie jest zainteresowanie, wszystko naszykowaliśmy. No i okazało się, że na tym takim długim, niedługim odcinku, bo kilometr pięćset, gdzie była ta droga przebudowywana, na strzała było trzydzieści dwa wnioski. No to myślę, że to jest bardzo dużo, tak? Nie licząc tego odcinka, gdzie jest właśnie ten łącznik z gminą Wieruszów, czyli tej tak zwanej kolonii wieruszowskiej, gdzie teraz ci mieszkańcy ma, mają tą możliwość, ale na tym właśnie wspomnianym odcinku trzydzieści dwie skrzynki, no to jest, jest bardzo dużo. Na dniach dostaliśmy informację, że sieć jest w pełni oddana do użytku, została nagazowana. No więc zaczął się już ruch w tym temacie. Już nawet mamy pierwsze gospodarstwo, tak, które postanowiło się przyłączyć. Kolejne już podejmują procedury przyłączeniowe, całą tą formalną stronę, więc myślę, że jest bardzo pozytywny odzew i tych mieszkańców, gdzie nie mają jeszcze tych skrzynek, również jest zainteresowanie, również zaczynają procedury, więc możemy się tylko cieszyć.
Również gdzieś tam w komentarzu widziałem, że już się mieszkańcy innych części gminy pytają, kiedy gaz na przykład będzie w Bolesławcu. Jak wiemy, no nie jest to proces łatwy, bo tutaj udało się to przy okazji drogi, tak, przebudowy zrealizować.
Czy jest jakaś w ogóle taka perspektywa, aby gdzieś tam dalej tę sieć rozszerzać na teren gminy?
Cały czas prowadzimy rozmowy z przedstawicielami Polskiej Spółki Gazownictwa, oddział w Łodzi, że jest to zainteresowanie mieszkańców poszczególnych tutaj miejscowości. Jednak na chwilę obecną pracy spółka ma tyle, ponieważ przede wszystkim gazyfikują się wszystkie miejscowości takie bliskomiejskie, tak, osiedla, więc mają tej pracy mnóstwo i w dużej mierze to będzie po prostu zależeć od zainteresowania tutaj poszczególnych mieszkańców danych miejscowości. Gdyby był taki odbiorca, nazwijmy to większy, czyli jakaś działalność gospodarcza, która cały rok potrzebuje tutaj zaopatrzyć się tutaj w te niebieskie paliwo, no to pewnie by było zdecydowanie szybciej. No myślimy w, nieda, w niedługiej przyszłości, no taki czas przyszedł tych trudnej organizacji spotkań i tak dalej, właśnie zrobić takie spotkania tutaj z mieszkańcami i wyważyć po prostu ten temat, zorientować się, tym bardziej, że mamy projekt, tak, program Czyste Powietrze i mamy tą możliwość korzystania. Do tego jest przecież ulga termomodernizacyjna, gdzie już mamy te koszty, możemy sobie wliczać przy rozliczeniu podatku, tak, od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a wszystkie te koszty są kosztami kwalifikowalnymi tutaj, więc też myślę, że to jest taka ważna informacja dla mieszkańców. No i wiemy, że ten rok szczególnie nam pokazał, że to zdrowie jest bardzo ważne, tak? A jakość powietrza nie najlepsza, a, a płuca będą nam potrzebne. Zdrowe płuca.